Witam z Miami. Jesteśmy na Florydzie. Przyjechaliśmy tu z żoną głównie wakacyjnie, dlatego za dużo materiału z tego wyjazdu nie będzie, ale postanowiłem, że zrobię jeden odcinek, w którym opowiem na temat jedzenia tutaj, zakupów i w ogóle wyborów w sklepach i tak dalej, produktów. Bo myślę, że to będzie ciekawy temat, tym bardziej, że są jakieś tam mniej więcej opinie na temat tego, że jedzenie tutaj jest mega niezdrowe, że ludzie jedzą tylko przetworzone rzeczy, więc zobaczymy za chwilę, jak jest naprawdę. To jest nasza okolica, mieszkamy przy Hollywood Lakes, to jest północna część Miami, można powiedzieć, że już nie Miami, to jest oddzielne miasto, powiedzmy. To jest bardzo fajnie, bo jest spokojnie, zobaczcie, co się dzieje. To są piękne palmy, zaraz wam pokażę, o tak może. No, okolica jest taka, spokojnie, nie ma w ogóle tłumów, puściutko, cisza, spokój. Akurat tutaj robią drogę dzisiaj, co właściwie wczoraj robili. Chata jest spora, ma 3 sypialnie. Mustang oczywiście wynajęty w cabrio. A wybierzemy się do takiego marketu, który się nazywa Publix. I Publix to jest taka sieć marketów, już prawie 100 lat istnieje w Stanach. Na Florydzie jest ich najwięcej, chyba 860 wydaje mi się, że sklepów. Jest taka popularność porównywalna u nas powiedzmy ze Stokrotką albo nie wiem, jakieś takie markety większe, jakieś Lewiatany i tak dalej, że nie jest na cały kraj, ale jednak gdzieś tam w pewnych regionach jest popularne, więc myślę, że to będzie dobry punkt odniesienia do testów i jakby wyboru w sklepie, że tak powiem. Jako że pogoda tutaj pozwala na jazdę kabrioletem, to oczywiście skorzystamy. No to co? To w drogę. Dobra, jesteśmy przy Publixie, tak wygląda budyneczek. Zaraz włazimy do środka i pokażę Wam, jak to wygląda. Obok jest w ogóle monopolowy. I dlaczego mówię o tym, że obok jest monopolowy? Bo sytuacja wygląda tak, że w Stanach, w bardzo wielu Stanach jest tak, że alkohol mocny typu wódka, łycha i tak dalej jest do kupienia tylko w liquor store'ach tak zwanych, czyli sklepach typowo monopolowych i nie ma ich w normalnych marketach. I dlatego w takim Publixie na przykład nie dostaniecie nic mocnego. Dostaniecie wino i dostaniecie piwo, ewentualnie jakieś gotowe drinki typu tam 4-5%. I wygląda sytuacja tak, że po prostu jeżeli chcecie kupić mocny alkohol, to musicie iść do marketu, który jest obok i właśnie Publix ma tak, że obok ma oddzielny Publix alkoholowy typowo i wtedy tam sobie idzie się kupić coś mocnego, jeżeli potrzebujecie oczywiście, a w normalnych marketach macie tylko taką podstawę, właśnie wino, piwo, ewentualnie coś, jakieś tam szampany, a nic mocniejszego tam nie dostaniecie. Pewnie się dziwicie, czemu jesteśmy nagle w moim domu, bo zacząłem nagrywać i okazało się, że pani podeszła i powiedziała, że nie mogę tu nagrywać, bo miałem ze sobą oczywiście aparat z obiektywem i tak dalej, więc powiedziała, że niestety nie ma szans, żebym nagrywał. I później wiedziałem, że była już taka czujna, więc nawet za bardzo z telefonu nie mogłem nagrywać, dlatego postaram się Wam opowiedzieć mniej więcej z pamięci, jak to wygląda. Kilka filmików z ukrycia nagrałem i kilka zdjęć będę tutaj załączał, więc po kolei mam zapisane, będę Wam czytał mniej więcej moje spostrzeżenia. Powiem tylko tyle, że nie jest tak, że oni tylko jedzą przetworzone żarcie i w ogóle mega niezdrowe. Jeżeli chce się, to naprawdę można się tam odżywiać dobrze i zaraz zobaczycie. Także po kolei. Pierwsze wrażenie Czysto, przejrzyście, nie ma bałaganu, nie ma blokujących przejścia i alejek jakichś tam produktów, tak jak u nas czasami się trafiają, wiecie, kiedyś Lidl u nas też taki był, na przykład, nie potykałeś się z koszykiem o te rzeczy, a teraz mam wrażenie, że im dłużej jakby te sklepy są w Polsce, tym bardziej one są, robi się taki jarmark z nich, że po prostu w Biedronce jak przejdziesz, to po prostu się potykasz się o ciastka przy kasie, nie? W każdym razie ogólne wrażenie, bardzo dużo gotowców, nie zachęcają do gotowania samemu, to fakt, ale jeśli myślicie, że jesteśmy lepsi, to Wam pokażę tutaj kilka obrazków i przypomnę. Zupka Vifon, Knorr, gorące kubki, parówki, serki topione, nuggetsy, gotowe burgery w Żabce, hot dogi na stacjach. Można wymieniać bez końca, naprawdę my jesteśmy też królami przetworzonego żarcia i tu się nie ma co śmiać z Amerykanów, bo u nas jest to samo naprawdę, tylko my tego nie widzimy, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tych rzeczy, więc tak, u nich jest dużo przetworzonego żarcia, ale u nas też, więc nie chcę tu nikogo bronić ani nikogo oskarżać, chciałem, żeby było jasne. I postaram się ogólnie tak troszkę minimalnie subiektywnie, ale jednak będę się starał być obiektywny w tych opiniach tutaj. Kolejna rzecz, wielkość produktów, bardzo dużej ilości. To jest kosmos. 24 paki napojów, puszek, butelek i tak dalej, to jest norma. Piwo to samo, worki z lodem 5-kilogramowe, duże paczki mięsa. To jest różnie, ale nie ma tak jak u nas tacek 400 gramów, raczej od 800 wzwyż, bo tam jest oczywiście w tych funtach. Niestety to się też tyczy bekonu na przykład. Nie kupicie tak jak u nas 4 plastrów czy 5, tylko raczej 15, 20. Wtedy trzeba, wiadomo, to jakoś zużyć, bo te mniejsze po prostu ja praktycznie nie widziałem małych opakowań bekonu. Inna sprawa, że ten bekon jest grubszy i tak dalej, no ale to już przejdę później do tego. Co jest po wejściu, jak się wchodzi do samego marketu? Na początku macie koszyki i wózki przy samym wejściu w środku i od razu kierujemy się w prawo i zaczynają się pierwsze działy. I pierwsze działy to najpierw jakieś takie promowane produkty, a następnie mamy od razu po prawej mamy cukiernię i piekarnię, gdzie są panie i tam obsługują, plus macie gotowe ciastka, gotowe jakieś tam torty, w ogóle torty ogromne, takie naprawdę o takie potrafią sprzedawać, gotowe kawałki takie duże też można, ciastka, widziałem, że bardzo dużo tych ciastek robią. Potem mamy dział, który jest z, tak jakby ta piekarnia, obok tej piekarni mamy jeszcze te takie bułki kraftowe, powiedzmy, do burgerów też również się zdarzają, są na przykład hoagie rolls, te takie do Philly cheesesteaka, które były bardzo dobre, bo je kupowałem i testowałem, naprawdę bardzo fajne, żałuję, że u nas nie robią tych bułek. Następnie przechodzimy do działu mięsno-serowego i to jest tak jak u nas, jest lada, są panie i panowie, którzy mają krajalnicę i wybierasz, co chcesz. Nie ma tak jak u nas, że jest mnóstwo kiełbas, raczej jakieś takie szynki głównie, oni ten maple glaze lubią, czyli te takie glazury klonowe i tak dalej. Oni lubią mieć te wędliny lekko słodkawe, to zauważyłem. Da się też kupić American cheese w bloku w ogóle i oni też mogą go kroić tam na miejscu krajalnicą, więc następnie obok macie dużo gotowych gotowców, czyli właśnie sałatki gotowe, gotowe jakieś nuggetsy, wingsy, chyba pierogi widziałem, ale ogólnie nie ma tak jak u nas, wiadomo, to nie jesteśmy w Polsce, więc nie ma dużo pierogów i naleśników, tylko bardziej tych amerykańskich rzeczy, jakieś tam właśnie nuggetsów, jakieś tam wingsów, jakieś tam sałatek specjalistycznych. Ogólnie wygląda to bardzo dobrze, w sensie jak na to patrzyłem, to nie miałem takiego jak u nas, jak czasami spojrzę na te gotowe wyroby, to aż cofa, to u nich faktycznie to jest atrakcyjne, w sensie przynajmniej wizualnie, nie kupowałem, nie próbowałem, więc nie wiem. Dużo zup krabowych i tak dalej.
Wszystko naprawdę wygląda, że jest spoko. Nie wiem, nie patrzyłem dokładnie składów, ale mówię, tak na pierwszy rzut było to naprawdę atrakcyjne dla wzroku. Zaraz obok jest dział z wędlinami już pokrojonymi, tak jak u nas macie normalnie sprzedawane w paczkach. Jest też spory wybór, serów jest bardzo duży wybór, tam są też te sery różne provolone, włoskie, parmezany, cheddary. Spory wybór jest naprawdę tego. Jest też trochę jakichś meksykańskich, tylko w kawałkach oczywiście w tym miejscu. Więc one są tak dziwnie porozstrzeliwane. W ogóle tak jeszcze dodam, że na przykład te sery w kawałkach są w tym miejscu, a na przykład takie tarte są zupełnie na samym końcu w ogóle sklepu z innej strony, więc nie wiem, z czego to wynika. Przechodzimy dalej i mamy dział warzyw i owoców, czyli taki dość ważny, powiedziałbym, ogromny dział, bardzo dużo warzyw, bardzo dużo owoców różnorodnych. Większe wrażenie na mnie robi oczywiście dział organiczny, bo tu macie obrazek, mają te spryskiwacze, wygląda to naprawdę zawodowo. Wizualnie to robi robotę i widać, że warzywa są cały czas dzięki temu takie bardzo świeże, kolory w ogóle takie intensywne. Są trochę droższe, ale nie jest tak, że są dwa razy droższe, więc myślę, że jak ktoś się uprze i chce się odżywiać zdrowo, to myślę, że będzie spokojnie mógł to tam robić. Jeśli chodzi o wybór ogólnie, jest bardzo duży, tych warzyw zwykłych też. Można znaleźć fajne tropikalne owoce, to naturalne, bo przecież jesteśmy na południu, tam więc macie z Meksyku i tak dalej, różnych tam pełno fajnych rzeczy. Wybór warzyw i ziół ogólnie jest bardzo duży. Tutaj jest mega duży wybór, naprawdę jakieś kolendry w różnych odmianach, nie takich jak u nas, nawet w takich dużych liściach. Tomatillo, czyli miechunka pomidorowa, której się robi świetną salsę verde. Tam oczywiście występuje, bo z Meksyku. Można kupić na miejscu. Co mnie zaskoczyło negatywnie, ziemniaki pakowane w folię po jednej sztuce z kodem kreskowym. No po prostu dla mnie to jest takie nieporozumienie, no ale skoro to robią, ktoś to chyba kupuje. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co, po co komu jeden ziemniak. Czasami też potrzebuję jednego, ale to mogę sobie kupić na wagę. A oni sobie postanowili ułatwić folią. To jest, co jest dziwne, ale no nie mi oceniać. Ceny owoców bio, ogólnie organicznych, moim zdaniem są tak koło 20-30%, czasami może trochę więcej niż te zwykłe, więc nie jest tak, że są dwa razy droższe, jak niektórzy mówią. Być może niektóre konkretne byłyby takie droższe, ale z tego co obserwowałem, to jak brałem na przykład lepsze limonki albo lepszą cebulę, czy tam lepsze pomidory, to nie były aż tak drastycznie droższe od tych zwykłych, więc da się naprawdę. Obok działu z warzywami na świeżo są oczywiście soki i tutaj w baniakach po galonie, czyli 3,70 czy 3,80 litra, więc sporawe. I oczywiście macie mniejsze ilości, typu tam jakieś takie, jak u nas bardziej jak litr, ale jest tego dużo mniejszy wybór, naprawdę bardzo dużo mniejszy wybór, więc te duże baniaki dominują i dlatego w takim rozmiarze macie największy wybór. Następnie jest dział spakowanymi w plastikowe opakowania, pokrojonymi owocami. Tutaj się nie chcę wypowiadać, bo z jednej strony rozumiem, że oni chcą, żeby było wygodnie, z drugiej jest mega nieekologiczne, więc jakby no takie ciężko jest to oceniać po prostu. Potem się zaczyna dział mięsny. Wybór jest bardzo duży i to nie jest tak, że wołowina dominuje. Raczej strzelałbym, że to jest mniej więcej tyle samo drobiu, tyle samo wieprzowiny i tyle samo wołowiny. Oczywiście macie jeszcze ryby i tak dalej, owoce morza, tego jest też dużo, ale tak jakby się skupiając na mięsie, no to taka Jest porówno, nie jest tak, jakby ktoś sobie myślał, że oni tylko wołowinę żrą. Nie, tak nie jest, naprawdę. Jakość mięsa jest bardzo spoko, przynajmniej z tego, co obserwowałem i kupowałem na miejscu. Moim zdaniem lepsze niż u nas, jeśli chodzi o taką bazową półkę, że tak powiem. Ale nie testowałem tego aż tak długo i dużo, żeby powiedzieć coś więcej, więc to są bardziej moje takie na szybko spostrzeżenia. Cena mielonej wołowiny 80 na 20 to w okolice 40 zł, czyli 10 dolarów za jakiś kilogram, coś tego typu, bo tak oni tam podają to w tych funtach, mi tak na bieżąco ciężko było to przeliczać. W każdym razie takie opakowania po mniej więcej właśnie niecały kilogram wzwyż się pojawiały, mniejszych raczej nie było. Jakościowo tą wołowinę porównałbym z taką na przykład świeżo mieloną z Selgrosu, którą tam się da kupić u nas. Steki kosztowały po około 15 dolców za 600-700 gramów, takie dwa kawałki. Były droższe, jakieś Black Angusy, Wagyu, ogólnie nawet blendy do burgerów, ale nie było nic jakiegoś ekstra fancy. To było trochę droższe, maksymalnie tam dwa razy droższe, czyli nie wiem, 80 zł. Nie było mega jakieś coś, co by mnie powaliło cenowo, przynajmniej w tym markecie. Drób bez problemu można kupić bez antybiotyków. Ogólne wrażenie było takie, że tamtejsze mięso nawet wizualnie bardziej zachęcało niż to nasze marketowe, jakby porównując do naszych polskich marketów. Ale być może to jest kwestia tego, że ja po prostu nie byłem u siebie i wiecie, siła takiej sugestii, że jestem w innym miejscu i to może być lepsze. Ale mówię, tak na pierwszy strzał ogólnie wszystko się wydawało troszeczkę jakościowo bardziej, może nie wiem, może świeższe po prostu. Następnie mamy wędliny, parówki do hot dogów, na przykład wołowe, których wybór był po prostu kosmiczny. Jakie dosłownie chcielibyście. I tam były rodzaje różne, bardzo takie zmielone jak parówka, trochę bardziej jak kiełbasa, więc naprawdę tam jest, pod tym kątem hot dogów jest raj. Jeżeli ktoś lubi hot dogi, to jest naprawdę duży wybór. Potem jest bekon, którego, tak jak mówiłem, tacki mają po kilkanaście plastrów albo i więcej. Grubsze plastry w różnych glazurach, typu jakiś syrop klonowy, wędzone jabłonią. Ogólnie tutaj Polska by się musiała sporo nauczyć, bo naprawdę bekon Amerykanie robią po prostu genialny i mają bardzo duży wybór. Jakościowo kupowałem kilka, po prostu strzał w dziesiątkę. Ten bekon po prostu miażdży to, co mamy w naszych marketach polskich. Alejka z napojami to oczywiście tona cukru, barwników, ogromne butle, 24-paki. Da się kupić pojedyncze małe butelki, ale to jest bardzo mały wybór, w sensie macie dużo mniejszy wybór napojów dostępnych po jednej sztuce niż te takie duże paki. Zdarzają się też ciekawe znaleziska, jak na przykład Ginger Beer od Goslings, to jest ta marka, która robi rum Black Seal, który zastrzegł sobie prawo do nazwy Dark and Stormy, takiego koktajlu. Taka ciekawostka dla tych, co się interesują koktajlami. Zaczyna się też jakiś taki ruch nieco mniej niezdrowych napojów. Przykładem jest na przykład właśnie fioletowa puszka z napisem Poppy. To jest napój winogronowy. Napoje winogronowe w Stanach są dość popularne i ten w przeciwieństwie do konkurencji nie jest słodki, bo ma bardzo mało cukru. Dodają probiotyki i dodają ocet winny, żeby było bardziej zdrowo. Smakowo bardzo dobry, propsuję. Ten napój wyszedł naprawdę fajny i jeżeli jest tego więcej, a widziałem, że jest, no to widzę, że jest jakaś poprawa. Kwestia, czy to Amerykanie kupują. Dział przekąsek oczywiście istny raj dla osób, które lubią leżeć, oglądać sobie Netflixa i chrupać.
Niezależnie od tego, jak niezdrowe są to przekąski, Ameryka bezapelacyjnie jest liderem w tej dziedzinie. Ogromny wybór krakersów serowych takiej słynnej marki Cheez-It, przeróżnych snacków, chrupków, jakiś tam Cheetos Flamin' Hot, ogólnie cała seria Flamin' Hot, Takisy, Ruffles i tak dalej, więc jest naprawdę tego mnóstwo. Mogę powiedzieć tylko tyle, że tam przypraw naprawdę nie żałują i ciężko znaleźć coś o płaskim smaku, tak jak u nas większość przekąsek, niestety. Być może dlatego w Polsce mamy mniejszy problem z otyłością, bo u nas te przekąski nie są aż tak uzależniające jak u nich. Przynajmniej większość. A jak nie wierzycie, to sobie, jak będziecie w Stanach, kupcie sobie jakieś krakersy, cokolwiek. Zobaczcie, jak to jest doprawione w porównaniu z naszymi. Cenowo dość drogo, ale i tak dużo taniej, gdybyście mieli te same przekąski ściągać przez Allegro, na przykład kupując od firm, które to ściągają. Pozostały dział to nabiał, w którym oczywiście jest mnóstwo serów, rodzajów, American cheese, sery meksykańskie, mega duży wybór jakichś tam serków kremowych typu Philadelphia i tak dalej. Jest tego mnóstwo. Obok tego działu już jest główny dział z pieczywem i tam macie bułki już przemysłowe, owszem, mega miękkie, dużo bardziej miękkie, ogólnie fajna konsystencja, dużo lepsze niż te u nas sprzedawane w marketach, nawet te najdroższe, ale trzeba pamiętać, że skąd się ta tekstura bierze, ale jako raz na jakiś czas naprawdę do smasza te buły to po prostu był kosmos, nie? Oczywiście można zamówić kraftowe, jak to mówią, ale mówię, tamte gotowce naprawdę są dobre. Więc jako do burgera raz na jakiś czas spoko, ale nie jadłbym tego codziennie na pewno. Co nie zmienia faktu, że wybór był naprawdę duży. Zaraz obok jest dział tak zwanych laxatives. Nie muszę chyba tłumaczyć, jakiego typu środki tam sprzedają, ale skoro jest odrębny dział tylko po to, najwyraźniej bywają tam problemy z zaparciami. Były też oczywiście działy z piklami, których wybór był bardzo duży i z łatwością można było kupić tak zwane dill pickles, czyli można powiedzieć, że coś pomiędzy naszymi kiszonymi a konserwowymi. Mówiłem o tym na bardzo wielu odcinkach. Nie były tak słone jak kiszaki, ale nie były też tak słodkie jak nasze konserwowe. Idealnym przykładem, jak możecie sobie wyobrazić ten smak, to wyciągnijcie ogórka z jakiejkolwiek kanapki w maku. To jest właśnie mniej więcej ten smak. Dział z serami przetworzonymi, czyli słynne mac and cheese, czyli Velveeta, Kraft. To są marki, które tworzyły trend prawie 100 lat temu rozpuszczania sera, właśnie do roztapiania. Raj dla maniaków topionych serów. Były też słoiki z Cheez Whiz, czyli z tym serem, którego się dodaje do Philly cheesesteak. Kupiłem, przetestowałem, smakuje bardzo spoko i to, co macie w odcinku o Philly cheesesteaku, tam jest mój przepis na Cheez Whiz, jest bardzo podobny. Pomimo fascynacji tego typu rzeczami, będąc w tej alejce czułem się trochę jak w Czarnobylu. Najważniejszy dział z mojej perspektywy, czyli przyprawy. I tutaj sytuacja wygląda tak, że alejka tego działu jest wielka, jednak same czyste, konkretne przyprawy typu papryka, sól, kmin i tak dalej zajmuje może 1/10 całości. Reszta to gotowe miksy do pieczenia, do kurczaka, do mięs i tym podobnych. Zdecydowanie wolą sobie ułatwiać co tylko się da, przez co dział z faktycznymi przyprawami jest non-stop pusty, nikogo tam nie ma. Co mi się bardzo podobało, to fakt, że wszystkie, dosłownie wszystkie przyprawy z tego działu są sprzedawane w szklanych słoiczkach, a nie tak jak u nas w tych torebkach papierowych, z którymi nie wiadomo co później robić, jak się otworzy.
To jest rzecz, którą chciałbym w końcu zobaczyć u nas, bo u nas tylko macie tak naprawdę w słoiczkach szklanych jedynie sól i pieprz w młynkach. Przejdźmy do alkoholu. W większości stanów prawo jest takie, że alkohol mocny może być sprzedawany tylko w specjalnych liquor store, czyli monopolowych. Dlatego w takich marketach jak właśnie Publix tylko kupicie piwo, wino lub gotowe miksy typu Jack Daniels, jakiś z czymś tam i tak dalej. Tego było bardzo dużo. Jakiś konkretny francuski szampan potrafi być tańszy niż u nas, tej samej marki, ale jednocześnie macie też dużo lokalnych win amerykańskich, tanich, w których jakość jest bardzo, bardzo różna. Przejdźmy do kas. Są tylko normalne, przynajmniej w tym markecie, ale wiem, że już wchodzą powoli tam te samoobsługowe również. Tutaj nie ma zbytniego zachęcania do używania ekotoreb jakichś tam papierowych. Głównie pakują w foliowe torby, które wiszą na takich wieszakach za kasą, żeby prosto można było od razu zapakować zakupy i ściągnąć. A zakupy po opłaceniu pakuje Ci asystent kasjera, tak żebyś się przypadkiem nie zmęczył. Czy to jest potrzebne? Jeśli przyjdzie ktoś niepełnosprawny, to zapewne tak, ale czy normalny, zdrowy człowiek serio potrzebuje pomocy przy pakowaniu zakupów? Pora na podsumowanie. Z mojej perspektywy zakupy w amerykańskich marketach robi się podobnie jak u nas. Też trzeba buszować po półkach w poszukiwaniu produktów, które nas interesują spośród setek gotowców, przetworzonego żarcia itd. Główne różnice to, że tamtych gotowców jest dużo więcej i po prostu wybór towarów wydaje się być o wiele bogatszy w niektórych kategoriach niż u nas, porównując nawet z dużymi marketami typu Auchan. Mam wrażenie, że u nas market Auchan to jest po prostu duży market z małym wyborem, w sensie, że tak naprawdę wydaje Wam się, że jest ogromna hala. Jak się tak rozejrzycie, to tak naprawdę to po prostu jest ilościowo rozłożone po markecie, że wydaje się, że jest duży wybór, ale nie jest aż tak duży, gdzie tam naprawdę na dużo mniejszej przestrzeni jest dużo, dużo więcej produktów, tak jakby patrząc pod kątem różnorodności. Pamiętajcie, że ja tam byłem tylko tydzień, więc to są moje subiektywne obserwacje z Florydy, jak to wygląda z mojej perspektywy, z osoby, która dużo gotuje, dużo kombinuje i tak dalej, i po marketach w Polsce też bardzo dużo chodzi, więc mam jakieś takie luźne przemyślenia, jak to wygląda. Zapomniałem uzupełnić, dział meksykański jest bardzo dużo do wyboru. Z racji tego, że Meksyk jest blisko, to tam jest naprawdę tego dużo, więcej niż u nas i można sobie troszeczkę kuchni meksykańskiej nadrobić. Dajcie znać, co Wy sądzicie na ten temat, czy wybieracie się do Stanów, czy jesteście ciekawi, jak to jest na żywo być tam i właśnie robić te zakupy, próbować i tak dalej, bo mało osób, kiedy tam jeździ, faktycznie samemu gotuje. Zazwyczaj jednak się jedzie do hotelu, zamawia się żarcie albo się jeździ gdzieś tam do knajpy, więc tu miałem taką perspektywę mieszkańca, można powiedzieć, przez tydzień. Chińszczyznę mają zarąbistą, jeżeli będziecie, polecam sobie zamówić. Dobra, na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Przypominam, że książka Foxx vs. Gotowanie już jest. Możecie ją zamawiać na adifoxx.pl. Do zobaczyska. Siemanko.